Cześć, tu Marek. Po dłuższej przerwie wracam z filmem i pewnie zaskoczę Was, bo zakończyłem w marcu trasą numer siedemnaście we Flachau i rozpoczynam <laughs> następny sezon też tą samą trasą, ale są różnice, zdecydowanie, już Wam mówię, o co chodzi. Pierwsza sprawa, startujemy z samej góry, także jedziemy nową kolejką, którą zresztą zobaczycie na filmie. Jest to całkiem co innego niż było do tej pory. Jak widzicie, nazwa Flying Mozart ta już się pojawiła na ostatnim filmie, ale tutaj całkiem nowy budynek, górna stacja przebudowana. Wychodząc na lewo widzimy od razu też górną stację Skyjeta. Tutaj jest następna górna stacja, też ja to nazywam wychodząca z kotła. Tam są trasy numer piętnaście, pewnie pojawią się u mnie też. A tutaj zjeżdżamy, jak widzicie, wiosna króluje, bo to było kręcone na przełomie marca i kwietnia. Tam jest następny ośrodek po lewej stronie Wagrain, widać ślady tras śniegowe. Tutaj bardzo ważne miejsce. Tutaj znajduje się stacja Panorama, która, że tak powiem, przewozi nas do następnego ośrodka, czyli mamy następny ośrodek połączony tutaj z Flachau i to jest Flachau Winkel. Przejazd do tego drugiego ośrodka mniej więcej zajmuje około dwudziestu minut, ale polecam. Polecam, jeżeli chcecie zobaczyć tak zwany Absolute Park, gdzie, że tak powiem, młodzież, dzieciaki uczą się skakać na hopach i to najróżniejszych i jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jesteście fanami tego? Czy też w kontekście tego, że chcecie sami poskakać, czy też pooglądać, co tam się dzieje, to naprawdę warto przejechać. No a poza tym można następny ośrodek zobaczyć, więc to też jest duży, duży plus. A co tutaj się dzieje? No kontynuujemy. W sumie nie ma żadnych, że tak powiem, odnóg. Jedziemy prawie cały czas w dół. Jest dość, jak widzicie, szeroko. Tutaj dojechaliśmy do części już, która, że tak powiem, była prezentowana częściowo na ostatnim moim filmie, ale jedna bardzo duża zmiana. Zobaczcie tutaj w górę na kolejki. Pojawiają całkiem nowe gondole, super wygodne. Gondola została oddana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. O, widzieliśmy tutaj Mozarta na jednej z gondol. Posiada dziesięć miejsc siedzących. I tą trasę, którą ja Wam tutaj pokazuję, trasę numer siedemnaście, to jest Flying Mozart dwa i ona startuje ze stacji pośredniej, o której jeszcze będę wspominał, jak będziemy tam bliżej. No i oczywiście do samej góry. Poniżej to jest na jednej linii, więc jedzie się jadąc z samego dołu. Mamy Flying Mozart jeden, bez przesiadania się mijamy stację pośrednią.
No i w ten sposób możemy wyjechać do góry. Pierwsza część trasy mniej więcej pokonujemy ją w trzy i pół minuty, drugą gdzieś poniżej siedmiu minut. I teraz taka ostatnia dość spora zmiana to jest oczywiście dolna stacja, która przedtem była troszeczkę inaczej zbudowana. Można było podjechać od prawej i od lewej strony, tutaj tak jak widzicie, patrząc w dół. Przy czym, no, żeby przejść do tak zwanego połączenia z Wagrain, czyli do G-Linka, do wagonu, no to trzeba było troszeczkę przejść tam i schodów, i, i po tych korytarzach, żeby dostać się tam. Teraz w tym momencie jest to całkowicie przebudowane. Podjeżdża się tylko z prawej strony, dzięki czemu od razu podjeżdżając, zaraz zobaczycie, trafiamy w, w miejsce, gdzie możemy, że tak powiem, dołączyć się do Flying Mozart dwa, wjechać na samą górę, ale równie dobrze możemy także wyjechać, przejechać na drugą stronę do Wagrain. To właśnie tutaj przed nami, ta wieżyczka, którą tutaj widać, to jest właśnie G-LINK, a tutaj, jak widzicie, jakby z spod ziemi wyjeżdża nasz Mozart, którym właśnie wjeżdżaliśmy do góry. Tutaj, jak pojedziecie prosto, jak tutaj Wam pokazuję właśnie, a trasa numer szesnaście i możemy jechać dalej. A tu wspomniany G-LINK, no i dolna, i pośrednia, bo w sumie nie dolna, a pośrednia stacja Flying Mozart. I teraz tak, jak widzicie, przejechaliśmy ponad dwa kilometry, dwa trzysta, w poziomie mamy sześćset pięćdziesiąt. Dość wydaje się, że to jest trudna trasa, ale jak widzieliście, spokojnie można przejechać. Zapraszam na następne filmy. Pozdrawiam, Marek.